Leciutkie łaskotanie po łydce. Niby coś swędzi, ale nie na tyle, by się podrapać. Czasami nawet nie chce nam się sprawdzić, co nas tam dotyka. Możliwe, że to tylko jakiś włos, komar, a może coś o wiele większego? Pająk? O ile będzie jeden, nie mam z tym zbyt dużego problemu. Zdarza się. Ale co byś zrobił, gdybyś obudził się w nocy, odsłonił kołdrę i okazałoby się, że na twoich stopach, łydkach i udach znajdują się dziesiątki tych pajęczaków? A gdybyś dodatkowo nie mógł się ruszyć, co byś wtedy poczuł? Czy ogarnąłby cię strach? A może jedynie obrzydzenie? Wchodziłyby wyżej i wyżej, aż w końcu jeden z nich znalazłby się w twoich ustach. Mógłbyś próbować krzyczeć, ale i tak nie wydałbyś z siebie żadnego dźwięku. Opowiem wam dzisiaj historię pewnego dziecka, które doświadczało bardzo nieprzyjemnych wizji związanych właśnie z pająkami. Sara Szelewska miała zaledwie 7 lat, gdy z dnia na dzień jej podejście do pająków bardzo się zmieniło. Do tamtej pory dziewczynka była zainteresowana całym światem przyrody, ale 17 września 2016 roku mała Sara przeżyła swój pierwszy koszmar, w którym spotkała parę pająków. Do tego zdarzenia doszło w nocy, a dziewczynka zaraz po tym, jak zorientowała się, że w jej pościeli znajdują się nieproszeni goście, przerażona wybiegła z pokoju i zawołała swoją mamę Klaudię. Klaudia Szelewska miała wtedy 27 lat. Była samodzielną matką wychowującą dwójkę dzieci, Sarę i jej 12-letniego brata Tomka. Były mąż Klaudii Grzegorz odszedł od nich zaraz po tym, jak na świat przyszła jego córka. Szczerze mówiąc, nigdy nie interesował się rodziną, a po rozwodzie z Klaudią zupełnie wyparował z ich życia. Kobieta jednak ze wszystkich sił starała się zachować pozory normalności i zajmować się Sarą i Tomkiem jak najlepiej mogła. Syn bardzo pomagał matce, nie tylko w codziennych obowiązkach w domu, ale przejmując na siebie sporą część opieki nad Sarą. Gdy kończył lekcję, odbierał dziewczynkę ze świetlicy i razem wracali do domu, gdzie starszy brat musiał jeszcze siostrzyczkę nakarmić, pomóc jej odrobić lekcję i oczywiście samemu zająć się nauką. Wieczorem, gdy już wykąpał i położył Sarę do łóżka, mógł wreszcie chwilę pograć na konsoli.
Tomek czuł się dowartościowany. Był takim starszym bratem na pełen etat. Nie miał zbyt wielu przyjaciół, tym bardziej, że w obecnym miejscu rodzina Szelewskich mieszkała dopiero 2 miesiące. Jednak nowy dom, nowa szkoła i dodatkowe obowiązki sprawiły, że Tomek zaczął się odcinać od świata. Liczyła się tylko jego mama i siostra. Gdy w nocy z 16 na 17 września 2016 roku Sara zaczęła błagalnie wołać swoją mamę, jej brat również przybył na ratunek. Klaudia mocno przytuliła córkę i zaczęła ją uspokajać, a chłopak wszedł do pokoiku Sary, by pozbyć się pająków z łóżka dziewczynki. Sprawdził 3 razy całą kołdrę, poduszki i prześcieradło. Zajrzał nawet z latarką pod stelaż i w pudło maskotek stojące zaraz przy wezgłowiu łóżka. Ale nie znalazł nic. Klaudia wyjaśniła Sarze, że musiał to być jedynie przykry koszmar. Ale dziewczynka nie mogła się uspokoić, więc kobieta tej nocy pozwoliła jej spać we własnej sypialni. Dziecko bardzo mocno przeżyło to zdarzenie. Przez ponad 2 tygodnie mała Sara miała problemy z zasypianiem. Ale gdyby potem więcej nie nawiedzały jej pająki, zapewne wszystko wróciłoby do normy. Niestety tak się nie stało i niecały miesiąc po pierwszym koszmarze dziewczynka znów obudziła się w nocy i zauważyła, że po jej kołdrze chodzą pająki. Tym razem dużo trudniej było jej wstać. Czuła tak wielkie przerażenie, że przez dobre 2 minuty siedziała sparaliżowana. Potem zupełnie jak wcześniej wybiegła z pokoju, wołając o pomoc. Jednak i tym razem Tomek nie znalazł w pościeli siostry żadnych stworzeń, ale dziewczynka z uporem twierdziła, że były tam pająki. Zarówno Klaudia, jak i Tomek zdawali sobie sprawę z tego, że dziecięce koszmary mogą być bardzo realistyczne. Zresztą, nawet gdyby taki okropny sen przyśnił się dorosłemu, to ten również mógłby być przekonany, że w jego łóżku rzeczywiście coś jest. Po kolejnym przykrym doświadczeniu Klaudia zamontowała we wszystkich oknach w mieszkaniu siatki ochronne. Nie tylko po to, by uniemożliwić pająkom dostanie się do środka, ale też by dać swojej córce większe poczucie bezpieczeństwa. Sama Klaudia nie znosiła pająków. Ich długie, włochate odnóża były dla niej wręcz czymś obrzydliwym. Tylko Tomek wykazał się w tej sytuacji odwagą i zupełnie bez strachu był w stanie za każdym razem dokładnie przeszukać pościel swojej siostry.
Koszmary Sary powracały z coraz większą siłą, aż w końcu jej matka zdecydowała się udać do specjalisty. Doktor Natalia Wrzecka nie stwierdziła jednak żadnych nieprawidłowości, ale Klaudia odniosła wrażenie, że lekarka całą swoją diagnozę oparła głównie na opinii, iż dzieci po prostu boją się pająków. Pani doktor stwierdziła również, że wszystko się uspokoi i jedyne, co można zrobić, to czekać. I Klaudia czekała. Ale nocne wizje Sary wcale nie zamierzały się zakończyć. Do końca 2016 roku dziewczynka miała ponad 12 takich koszmarów, a z każdym kolejnym pająków było coraz więcej. Jej bratu nigdy nie udało się znaleźć żadnego z nich i dopiero w styczniu 2017 roku matka rodzeństwa sama przeżyła bliskie spotkanie z pająkami. Położyła się do łóżka dosyć późno. Oprócz przyrządzenia obiadu na kolejne 2 dni musiała jeszcze rozwiesić pranie, odkurzyć i ogarnąć łazienkę. W tamtym czasie coraz bardziej martwiła się o swoją córkę, a w duchu wręcz błagała, by te nocne doświadczenia w końcu ustały. Przebrała się w piżamę, umyła zęby i wsunęła się pod ciepłą kołdrę. Powoli zasypiała, przytłoczona trochę wszystkimi wieczornymi przemyśleniami, ale nagle poczuła na lewej stopie leciutkie łaskotanie. Zignorowała je, a sen coraz bardziej ją pochłaniał. W końcu zupełnie odpłynęła. Przebudziła się w środku nocy. Dookoła panował półmrok. Chciała się poruszyć, ale nie miała kontroli nad swoim ciałem. Senny paraliż, pomyślała i starała się zrelaksować i przeczekać, aż niemiłe doświadczenie minie. Ale po chwili poczuła, jak po jej nogach coś chodzi. I na pewno nie był to jeden pająk, a dziesiątki, może setki. Miała wrażenie, że każdy centymetr kwadratowy jej ciała pokryty jest właśnie tymi pajęczakami. Nadal nie mogła się poruszyć, więc wzięła parę głębokich oddechów. Zamknęła powieki i wmawiała sobie, że to wszystko jedynie jakieś halucynacje. Przecież podczas paraliżu sennego dochodzi do takich sytuacji. Ale gdy ponownie otworzyła oczy, zdała sobie sprawę, że wielki pająk właśnie wdrapuje się na jej policzek.
Kontrola nad ciałem powoli powracała, ale kobieta nadal nie dała rady unieść ręki. W odruchu obronnym zaczęła potrząsać głową, by zrzucić pająka z twarzy. Gdy to nie przyniosło efektu, spróbowała zawołać swojego syna. Ale zaraz po tym, jak otworzyła usta, wymawiając cicho pierwszą sylabę jego imienia, paraliż senny powrócił. Teraz kobieta, całkowicie nie mogąc się ruszyć, leżała z rozchylonymi wargami. A jak wiadomo, pająki lubią ciepłe i wilgotne miejsca, więc jej nocny agresor zaczął zbliżać się w kierunku jamy ustnej. Klaudia z przerażenia i obrzydzenia zaczęła cała drżeć. Jęczała coś i wytrzeszczała oczy w niemym krzyku. Po paru sekundach czuła już, jak pająk po prostu wchodzi jej do ust. Zerwała się nagle z łóżka, wypluwając niemiłego gościa na podłogę. Spojrzała w kierunku swoich nóg i rzeczywiście chodziły po nich pająki. Wbiegła do łazienki i szybko weszła pod prysznic, spłukując je ze swojej skóry. Kiedy już trochę się uspokoiła i wyprała całą pościel, nie mogła uwierzyć, że przez tyle miesięcy nie wierzyła swojej córce i że ta mała dziewczynka tak wiele razy musiała przeżywać podobne doświadczenia. Ale kobieta zaczęła się zastanawiać i chyba każdy z nas zacząłby mieć w głowie takie pytanie. Skąd się wzięły te pająki? Tej nocy Klaudia nie mogła już zasnąć. Poszła również sprawdzić, czy pościel Sary jest czysta. Z ulgą nie zauważyła w niej nic podejrzanego. W odruchu macierzyńskiej miłości postanowiła sprawdzić również łóżko Tomka. I tam też niczego nie znalazła, ale jej uwagę przykuło dziwne pudło schowane pod biurkiem. Gdy je otworzyła, nie była w stanie nawet oddychać. W plastikowym pojemniku znajdowała się prawdziwa hodowla pająków. Było ich setki, małe i duże, niektóre wręcz ledwie zauważalne. Była przerażona, ale już wcale nie pająkami, a tym, co jej syn przez ten cały czas robił Sarze, a w końcu i jej samej. Obudziła chłopaka i nie zważając na bardzo późną porę, przeprowadziła z nim nieprzyjemną rozmowę. Tomek przyznał, że podkładał Sarze pająki do łóżka, a gdy matka uspokajała dziewczynkę, on zbierał swoje, jak je nazwał, zwierzątka, by kobieta niczego nie podejrzewała. Zapytany przez matkę, dlaczego to robił, na początku nie odezwał się ani słowem i zupełnie nie rozumiał powagi sytuacji. Potem zaczął tłumaczyć, że to tylko taki żart, ale Klaudia nie mogła tego tak zostawić i zgłosiła się z synem do psychiatry.
Po długim wywiadzie lekarz wyciągnął od chłopca prawdziwy powód jego czynów. Tomek był przekonany, że ich ojciec odszedł przez Sarę i myślał, że jak pozbędzie się siostry, rodzina znów będzie w komplecie. Nie potrafił jednak wytłumaczyć, jak pająki miały mu pomóc w osiągnięciu tego celu. Tomek upierał się również, że ojciec odwiedzał go w nocy, a nawet razem z nim podrzucał pająki do łóżeczka dziewczynki, czemu były mąż Klaudii w późniejszym czasie stanowczo zaprzeczył. Rodzice dziecka z podejrzeniem schizofrenii zdecydowali się tymczasowo umieścić nastolatka w odpowiednim zakładzie. Bali się, na co zresztą zwrócił uwagę lekarz chłopca, że te urojenia mogą przybrać na sile, a nawet zachowanie Tomka może okazać się niebezpieczne. Bardzo rzadko udaje się jednoznacznie postawić diagnozę w tak młodym wieku. Klaudia nie chciała ryzykować, choć podjęcie takiej decyzji było dla niej bardzo bolesne. Niestety urojenia Tomka przybierają na sile. Do tej pory chłopak przebywa w zakładzie zamkniętym. Tylko 1% schizofreników ma symptomy choroby w okolicach 10 roku życia. Zazwyczaj albo w ogóle nie występują, albo są na tyle niezauważalne, że rodzice nie widzą niczego dziwnego w zachowaniu swoich dzieci. Bo przecież dzieci lubią rozmawiać z zabawkami, mieć wymyślonych przyjaciół, a ich reakcje nie zawsze są adekwatne do sytuacji. A jednak to wszystko może być objawem tak strasznej choroby, jaką jest schizofrenia.